Cześć, tu Klacz, oto kolejny odcinek mojego singla z Minecrafta. Tym razem jesteśmy już na Faithful. Ponownie. A, tak, cudownie, jak ładnie. Pomyślałem, że możemy sobie powalczyć teraz z creeperkami. Troszkę. Pokażę wam może, jak parę z nich wybucha. O ile uda mi się to tak zrobić, żeby nie umrzeć, tylko no, skrzynka jest mi po to, żeby... Yy, oczywiście nie mam zamiaru umierać, ale w razie gdyby się zdarzyło, to mam nadzieję, że mod Death Chest zadziała. Dobra. Tu jest zwykły creeper, jego nie chcę. Tu jest chyba Lightning Creeper. On powinien mi glowstone'a zobaczyć, chyba że stawi, chyba że to jest inny jakiś. Dobra, dawaj. Tak, to jest ten creeper. Glowstone akurat bardzo się przyda. Hmm. O dziwo tego glowstone'a, który zostawi creeper... Nie, bo tego normalnego glowstone'a jak w netherze znajdujemy, to nie możemy go niszczyć ręką, a ten, który creeper zostawia, możemy. Fajnie w ogóle te, te wyglądają na minimapce. U, tu jest y, Thunder Creeper chyba. Znaczy, no ja go nazwę Thunder Creeper, dla mnie to jest po prostu Creeper pioruna burzy. Tylko żeby za mocno nie bolało. Au. Żeby za mocno nie bolało. Ła, ja nie sądziłem, że on taki silny jest. Więcej z nimi nie walczę. Tam był jeszcze Fire Creeper. Też bym pokazał może wam, jak on ładnie wybucha. Chyba te wszystkie creepery są groźniejsze niż mi się wydawało. Chyba nie zniknął ten Fire Creeper. Oj, chyba zniknął. Niestety. No trudno. Może drugi będzie gdzieś. To zostawię. Albo kiedy indziej wykopię po prostu. Teraz mi się nie chce. Co do bić, y, rozwalania glowstone'a takiego w netherze ręką, to akurat jakoś tak jednak nie pamiętam za bardzo, czy można, czy nie można ręką rozwalać. Wiem, że kiedyś było można. Z pewnością. W starszych wersjach, a... U, jest Fire Creeper. Zobacz, to jest ciasteczkowy. Tak czy siak i tak wam pokażę, jak wybucha, tylko by się przydało go bardziej koło wody wysadzić. Mm, tam jest Snow Creeper. Dobra, bądźmy odważni.
O, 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 o. To chyba ciasteczkowy. Tak, to jest ciasteczkowy creeper. Go możesz rozpoznać po tym, że on ma takie jakby drobne brązowe, nie wiem, piksele? Dobra, jedziemy dalej. Co to ten koło Snow Creepera? Oj, szkielet. To skurkowany, będzie mnie gonił tak daleko i długo. No patrzcie, jaki skurkowany. Nienawidzę szkieletami walczyć, szczerze wam powiem. Ła! A to sprytna jędza. No, dawaj. Hmm. Oj, tego to ja lubię tulić. Jeszcze jeden. Kurczę, i tam jeszcze kolejny. To jaki jest? Zwykły? Ja tak boję się, bo ja mówiłem w poprzednim odcinku, to odwrócony jest bardzo podobny do zwykłego. Ha! Ale się połamał. Zastanawiałem się, że czy może grę nie grać na takim teksturpaku jak Sphax. Chyba tak to się czyta. Ale stwierdziłem, no ogólnie teksturpak jak teksturpak, no dość ciekawy, ale stwierdziłem, że jednak nie. A to jest zwykły na szczęście. Kolegę wysadzisz? O, ale kolega jest silny. A, zasa sadzonkę mi dali. Uuu, tu jest... Nie, z tym żółtym nie chcę walczyć. Nie wiem, czy to dlatego mi tak pociągnął, bo ja stałem w tym piorunie tak długo. Tego żółtego po prostu rozwalę. Chyba, żeby mi pomógł jakoś ze szkieletem. Au.
Aha, mam pigmena! Pierwszy raz widzę pigmena w normalnym świecie. Zombie pigmena. Ale ja go nie będę atakował, bo on jest za silny, tak myślę, dla mnie. O, pokażę wam, jak ten wybucha. Pium! Ała. E, w ogóle ja chyba w poprzednim odcinku nie mówiłem, czemu mi nie działał wcześniej ten mod. O, to jest Creeper Iluzji. Pokażę wam wreszcie, jak on robi. Patrzcie. Jest jeden. Wow. Wow. Tylko jeden z nich jest prawdziwy i tylko jeden z nich może mnie uszkodzić. Wow. Ten był nieprawdziwy. Nic nie zrobił. Ten był prawdziwy, choć, chociaż... Ten też nieprawdziwy. Ten był prawdziwy. Tutaj wodny Creeper się przymierzał, ale jak widzieliście, umarł. Ja może będę szukał, czy jakiś tutaj nie ma innego. Żeby mnie nie podszedł. Byłoby niemiło. O, tam jest Earth Creeper. Nie pokazywałem wam chyba jeszcze, jak on wybucha. Czy pokazywałem? Nie, pokazywałem chyba. No, to pokażę jeszcze raz. Hello! Wow. Ciemno tu. Ciemno to jak nie powiem gdzie. Jej, kości. Jest dzień, więc ja sobie tutaj przełożę. Ja ciastkami będę się żywił najlepiej. No jednak yy, się okazało, że nie było tak groźne, jak mi się wydawało. Tylko ten Lightning Creeper jakiś silny. Wyjątkowo. Dobra. Pozbierajmy śnieżki. Przyda się do zrzucania świnek z klifów. Jak jakieś zobaczymy. Dobra.
U, tu jest ognisty creeper, jak widzę. Jeśli nie będzie komplikacji, to pokażę wam, jak on wybucha. Hm. Hello. Au, au, au. O, o. Ja nie powinienem był robić tego w lesie. A trudno. Przynajmniej będę miał ładną polankę na przyszłość. Tak, zawsze z czegoś będzie coś innego dobrego. Pziu! Haha, spadłaś. A ty czemu nie chcesz spadać? No dobra, wieczka. Jak umarła, to wezmę wełnę jej. W ogóle zauważyłem, że friendly creepery przyjacielskie, które możemy oswoić i których teraz głównie szukam właśnie jakiegoś, byłoby fajnie mieć, to one chyba bardzo rzadko się spawnują. Ja na Creative'ie ostatnio obleciałem y, tam kilka lasów, y, takich dużych jak ten o tutaj, jak widzicie na minimapce. Ja znalazłem y, na te kilka lasów tylko jednego takiego friendly creepera, który, y, z którym później graliśmy w wędkę i podrzuciłem go do góry i... Le. Jak spadł. Ojej, gdzie tu harczy mi coś? Oj, tam las płonie. Szukam go tutaj, bo yy, wydaje mi się, że on chyba w lesie się lubi spawnować po prostu. Też tego swojego też znalazłem w lesie. A dobra, nie dokończyłem znowu. Yy, czemu wcześniej mi nie działało? To znaczy, w jaki sposób wcześniej mi ten mod Elemental Creepers nie działał? A to tak, że ja wcześniej po prostu instalowałem go ręcznie tam sam do Minecraft Jara w kropka Minecraft, usuwałem meta-inf i tak dalej, i tak dalej. A teraz znalazłem na CraftSite w dziale modyfikacje yy, instalkę do tego moda. To było zupełnie przypadkowe. Ja tak naprawdę szukałem po prostu... Oj, ja stamtąd wracam. Dobra, czyli musimy tam iść. To było przypadkowe, po prostu szukałem jakichś fajnych modów w miarę, które by mi grę urozmaiciły. Zobaczyłem, kliknąłem, patrzę, a tam instalka. Spróbowałem zainstalować i się okazało, że problemy z modem zniknęły.
Ty, idź. To nie ja, to nie ja. A czemu ja nie mogę jeść na przykład czterech ciastek naraz? Dobra, to jest denerwujące. Gdzie mój pork chop jest? Okej. Okay. Oj, coś kiepsko widzę z osiedleniem się gdziekolwiek. Świat niby ładny, ale jakoś nie mogę się nigdzie tego znaleźć. Tak chcę takie wyjątkowe, takie fajne miejsce, niepowtarzalne. Nie wiem, jak to miejsce będzie wyglądało, bo jeszcze go nie znalazłem, ale jak znajdę to miejsce, to będę wiedział, że to jest to miejsce. I wypatruję creeperów. Kurczę, stamtąd też. Dobra, biegniemy w tamtym kierunku. Albo raczej teraz płyniemy. W ogóle na tym też Sfaxie, na tym tych teksturach Sfaxa, ja miałem akurat styczność trzydzieści dwa na trzydzieści dwa piksele, to, to było fajne takie coś, że na przykład jak, kor-, jak kurczak tutaj jest, to kurczak jest w innych teksturach, dotąd jakie zauważyłem. Po prostu to jest kurczak, on jakoś tam wygląda, ma ustalony wygląd. Eee, chociaż lepiej to były na przykład na podstawie pigmena lub krowy. No bo na Sfaxie jedna krowa jest yy, taka bardziej czarna, a druga taka bardziej ma brązowy kolor futra. Jedna, jeden pigmen y, to jest taki y, zwykły pigmen, y, taki jakby nieco y, odnowiona wersja pigmena, który jest normalnie w Minecrafcie. Y, takiego wyglądu pigmena, jak normalnie jest w Minecrafcie, tylko odnowiona wersja. A drugi to jest taka też podobna, tyle że on ma koronę. I spotka, y, spotykają podczas gry oba rodzaje, mogą się nawet koło siebie spawnować, co tam chcą. Jest! Chodź tu do mnie. Ej, chodź tu. O, widzimy jak u wilka. O, i ma serduszko. Jest kolejny. Biegniemy. Wioskę mam! No to już kwestia... Dwa kolejne. A czemu ty nie idziesz ze mną? Ty nie lubisz pływać? A ja na ciebie chyba muszę kliknąć, co? Chodź tu. Idziesz?
Chodź. Czekajcie, może łapą? O, idziesz. Dobra. Mam trzcinę? Nie mam trzciny. To mogę wziąć trzcinę. A, tu też jest dużo, dobra. Jej, mamy creeperka własnego. Będziemy mieli może jeszcze dwa. Tam jeszcze jest jeden, kurde. Dużo ich. Ładnie pływasz. Dobra. Chodź tu. Taś, taś, chodź. Dobry creeperek. No chodź do mnie. Chodź do się, patrz. Dobra, ten trzy zżar. E, tam był jeszcze jeden. Ale chyba on zniknął. Ale tu jest jeszcze jeden. Spróbujmy go oswoić. A jak nie, to zabiję jednego z tych dwóch. Nie ze swoich, tylko z tych, co tu są. I zobaczę, czy z nich wypada proch, którym mógłbym oswoić drugiego. Co on moje creepery pozabijał? A nie, bo mój po prostu się rzucił jeden na niego i chciał mnie obronić, a ten zareagował. I zaatakował moje. Niedobry, chodź tu. Ty... Cham. Dobra. Powiedzmy, że creeperów na razie nie będę oswajał. Ale z nich najwidoczniej proch nie wypada. Z tych przyjacielskich. Jeszcze zrobię jeden test. Zobaczę, co się stanie, jak go zaatakuję. Czemu ty mnie atakujesz? Kolego. Ty jesteś przyjacielski, ty masz nie atakować, nawet jak ja ciebie zaatakuję. A jak łapą cię? O. Boże, jak on szybko przebiera tymi łapkami. Kurde. Chodźcie, w wiosce się ludzie schowamy. No wziął mi, wybił creepery. Ja, ja naprawdę nie wiedziałam, że one mogą mi coś zrobić. Że się mogą jakoś wkurzyć na mnie. I mnie zaatakować. Lub moje creepery. A ty czego? Dobra, nie chce mi się tutaj dbać o wasze plony.
Zdenerwował mnie ten creeper. Raczej creepery, bo to kilka creeperów atakowało mnie. Fakt, że ja zacząłem, no ale to jest przyjacielski, no. Kto to widział, że creeper, który nie, który ma mnie teoretycznie bronić, że mnie atakował? Nie wiem, tu chodzi o nową wersję Minecrafta? Znaczy o nową wersję moda, że coś zmienili? Że teraz on może zaatakować gracza w samoobronie? A może on po prostu nie atakuje jak jest nasz, to nasz nie atakuje. Nie wiem. No trudno. Mam nauczkę. Ale walony skurczybyk, jak on szybko biega. Żeby mi coś nie zjadło. Dobra. Won stąd. Już. Za drzwi, no. Już. Ty też. Do widzenia. Ten creeper iluzji. Ty mnie nie strasz, myślałem, że jesteś potworem. Głupku. Idź stąd. Ty też. Co, próbujesz się od tyłu wcisnąć do domu? A masz przez łeb. Skrzynką. D. Stałem do craftingowania. Nie, to nie łaski bez. Dobra, mamy wodnego creepera. Nie pokażę, jak on wybucha, bo chcę proch z niego. Żeby oswoić sobie nowe creepery. On po prostu taki duży yy, kawał wody robi i ten kawał po chwili też znika. Nie wiem, w jakim to celu jest. Kiedyś nie znikało też, chciałbym powiedzieć. O, o, to jest odwrócony creeper. Jak widzicie, ma gębę odwróconą do góry nogami. Ja go nie... O nie, ciemny creeper. Dużo tego. Ja go odwróconego nie radzę detonować na pustyni, bo po prostu zostaniemy przygniecieni przez kloce piasku. Ani na innym takim mobilnym polu radzę go nie detonować. Takim jak gravel czy piasek.
Przy ile was tu? Gadzie. O, urodzajny. Daje dwa prochy aż. Dobrze, lubię takie creeperki, które dają aż dwa prochy. Kiedy chcę akurat dwa prochy. No ale takich nie lubię, co dają jeden proch, jak ja chcę dwa. Czemu nie pokazywałem, nie pokazywałem wam, jak wybucha... Ała, odwrócony creeper? No, też powiedziałem, no bo on po prostu odwróciłby teren do góry nogami. Czyli piasek byłby na górze, to co jest pod piaskiem byłoby... Znaczy, piasek byłby tam na dole, to co byłoby pod piaskiem, to byłoby zamiast piasku. Ty jesteś... Ach, ognisty. I wtedy po prostu piasek przysypałby mnie i ciężko byłoby mi się wydostać. Fakt, że jak grałem sam, to nie miałem problemu z wydostaniem się, ale to, to dlatego tylko, że grałem na Creative. Ty, ty jesteś ciasteczko? O, nie jesteś ciasteczkiem. Chodź, creepuś. O, nie wiedziałem, że on lód robi. I co ty, biedaku, zamknęli cię. A to dobre. O, ty wydostałeś się. Ty... Dobre kostki nie są złe. Powiem wam, że też zbliżamy się do końca tego odcinka. I to tak bym powiedział, że już szybko się zbliżamy. Bo trochę chyba się przedłużyło. Chociaż nie jestem pewien. Nie sprawdzałem tym razem, yy, o której zacząłem. Ale co ja bym chciał, co ja bym chciał? E, no. Chciałbym tutaj spotkać jeszcze jakieś przyjazne creeperki i je oswoić. Dobrze, tym razem nie będę bił creeperków, bo te przyjazne są chyba jeszcze silniejsze niż jakiekolwiek inne. No tak, okazało się, że przyjazne creepery nie biją nas tylko, gdy to są nasze przyjazne creepery. Gdy są takie nieoswojone, to wtedy raczej chyba to by było logiczne, wtedy mogą nas zaatakować.
Ej, gdzie są jakieś creeperki? Mam czternaście prochu. W. Creeperki, mam prochy dla was. Wiem, że wy lubicie. Matko, znowu z głodu zaraz padam. Kit, robię chleb. Okej. Wcześniej było ich na pustyni pełno jakoś. No gdzie się wcześniej nie obejrzałem, to tam był creeper taki fajny. No ale niezłe te creepery. To wyglądało, jakby one po prostu sprintem, tak jak ja, biegły. Chyba że mi się tylko wydaje, że one szybciej biegły, a tak naprawdę biegły normalnie. Nie wiem, jakieś schizy bym miał. Nie, ale ja nie mam schiz. Wy też widzieliście przecież chyba, że ten creeper przyjazny to no biegał jak szalony. Tam momentami tylko przez chwilkę, no ale widać było, że szybko biega. I nienaturalnie jakoś. Ech, głupi katar. Oj, ten odcinek chyba będzie bardziej blisko czterdziestominutowy niż dwudziestopięcio, tak jak chciałem. Ale trudno. No chociaż nie wiem, bo nie pamiętam, o której zacząłem. Tak na oko tylko mi się wydaje. No patrzcie, co za skubane, nie ma ich nigdzie. Dobra, tutaj jeszcze oblecimy wybrzeże. Jak nie będzie, to kończymy odcinek. Bez towarzyszy. Szkoda. A nie, może one po prostu poznikały, a jak ja je powybijałem też yy, wcześniej, yy, to nie wiem, może ich po prostu populacja wyginała w tych miejscach. Nie wiem, nie wiem, nie chcę wiedzieć. A ja to dziwne, muszą gdzieś tu jakieś być przecież. Czekajcie, jeszcze tutaj kawałek zobaczę. A jak nie będzie ich, to naprawdę idziemy wtedy już. Gdzieś ustawimy się ładnie. Idziemy od creeperów wszelkich i zakończymy.
Ej, ona nie ma. W ogóle według mnie fajnie by było, jakby Notch dodał te Elemental Creepers do gry kiedyś. Żeby nie było to jako mod, tylko były wbudowane po prostu w grę już. Dobra, tutaj się ustawimy. Nie ma żadnego, nie ma. No więc w tym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć, cześć i do zobaczenia w następnym odcinku z mojego singla w Minecrafcie. Cześć!